Miałam czternaście lat i dostałam się do agencji modelek, w której cały czas musiałam być jakaś inna niż byłam, żeby mnie akceptowali. Zawsze musiałam schudnąć.
W dzisiejszym odcinku rozmawiam z Marceliną Zawadzką.
Zawsze sobie marzyłam, chciałabym się zakochać ze wzajemnością. A ja wtedy, jak ja o tym marzyłam, ja nie umiałam siebie kochać. No. Więc jak zobaczyłam na pierwszej randce paparazzi z Maxem, to mówię nie. Ja wtedy chyba byłam e, przed okresem i byłam tak wściekła. Nie wiem, czemu byłam tak wściekła, że zaczęłam za nim gonić. Ta, ta stara korona w Miss Polonii, to ona miała tak ponad dziesięć centymetrów. To były te czasy, że się prawie piętnaście centymetrów obcas nosiło. Czasami jak ktoś chciał ze mną zdjęcie, to ja siadałam do zdjęcia. Bez...
A co teraz wybierasz?
O, teraz wybieram dom i siebie. I jak ja płakałam wtedy, pamiętam, że mm, to bardzo ze mną rezonowało, bo ja, ja wtedy straciłam wszystkich. Coś, czego nigdy nie robiłam w swoim życiu, czyli posłuchałam mężczyzny. Postawiłam na rodzinę. Prowadzisz, no, Sylwester z, z Tomaszem Kammelem, który cię dziesięć lat temu wybierał na Miss Polonię. I nagle jesteś na tej scenie, masz takie... Oh! A ja dalej nie wiedziałam, że to jest sukces.
Czym dla ciebie dzisiaj jest sukces?
Mm. Dla mnie dzisiaj jest sukces to...